Czy zauważyłeś, że coraz trudniej jest ci wstać z krzesła, nosić torby lub nawet wejść po schodach? Nie wygląda to na chorobę. To tylko osłabienie. Osłabienie, które pojawia się powoli bez większego echa. Nadal jesz, chodzisz, żyjesz, ale twoje mięśnie zanikają, a ty tego nie zauważasz. Większość ludzi uważa, że to normalne zjawisko związane z wiekiem. A co jeśli powiem ci, że ta cicha utrata siły nie jest naturalna i że można ją zatrzymać za pomocą łyżki, widelca i prostych wyborów na stole? Na talerzach wielu ludzi kryje się ukryty wróg, ale są też sojusznicy. Dzisiaj pokażę ci siedem produktów spożywczych, które sprawią, że twoje mięśnie znów będą ci posłuszne. Nawet po sześćdziesiątym. Żadnych drogich tabletek, żadnych siłowni. Tylko prawdziwe jedzenie takie, które odżywia i wzmacnia. Czy jesteś gotowy, aby zrozumieć, w jaki sposób to, co jesz, może być kluczem do dalszego sprawnego chodzenia, spokojnego snu i niezależnego życia? Posłuchaj uważnie, bo to zmieni wszystko. Pani Lourdes ma sześćdziesiąt osiem lat. Zawsze była aktywna. Zajmowała się domem, spacerowała po okolicy, w weekendy odwiedzała wnuki. Jednak w ciągu ostatnich dwóch lat zaczęła zauważać coś dziwnego. Wchodzenie po schodach stało się wyzwaniem. Torby z zakupami wydawały się cięższe, a wstawanie z łóżka wymagało więcej czasu. Na początku myślała, że to zmęczenie, potem, że to wiek. Ale pewnego dnia potknęła się na chodniku i upadła. W tym momencie zrozumiała, to nie był tylko wiek, traciła siłę, prawdziwą siłę mięśni. I nikt jej o tym nie powiedział. Ta historia nie jest rzadka, wręcz przeciwnie. Tysiące ludzi przechodzi przez to codziennie w milczeniu. Siła odchodzi stopniowo, bez hałasu, bez rozgłosu. Zauważamy to, gdy najprostsze czynności, otwarcie słoika, wejście do autobusu, sięgnięcie po półkę, zaczynają sprawiać trudności. Nie boli to jak ból głowy, nie puchnie jak zranione kolano, ale stopniowo niszczy naszą samodzielność. I nagle, nie zauważając tego, unikamy wychodzenia z domu, prosimy o pomoc we wszystkim. Częściej siadamy w ciągu dnia. Ciało nie reaguje. Tak jak wcześniej. Nogi drżą, ramiona szybko się męczą, a wraz z nimi znika pewność siebie. Nazywa się to sarkopenią. Nie musisz jednak zapamiętywać tego terminu. Ważne jest, aby zrozumieć, co ona powoduje, zmniejsza masę mięśniową, zwłaszcza po pięćdziesiątym roku życia. To tak jakby organizm tracił część siły, którą budował przez całe życie.
A co najgorsze, dzieje się tak nawet u osób, które odżywiają się normalnie. Prawda jest taka, że z upływem czasu organizm się zmienia i to, co kiedyś wystarczało, dziś już nie jest wystarczające. Jedzenie jak zawsze może nie wystarczyć, aby zachować dotychczasową siłę. I właśnie w tym miejscu wiele osób popełnia błąd. Dlatego nawet najbardziej ostrożni ludzie w milczeniu stają się coraz bardziej wrażliwi. Śniadanie jest takie samo jak zawsze, chleb, kawa, czasem owoc. Obiad składa się z ryżu, fasoli i mięsa. Ale gdzie jest odpowiednie paliwo, aby utrzymać jędrne mięśnie? Gdzie jest dbałość o szczegóły, które na tym etapie życia mają tak ogromne znaczenie? Dobra wiadomość jest taka, że proces ten można zatrzymać. Utrata siły nie jest nieuniknionym losem. Jest to sygnał ostrzegawczy. Sygnał wysyłany przez organizm proszący o pomoc. I organizm reaguje, ale tylko wtedy, gdy wiesz, co mu zaoferować. Kiedy mówimy o walce z utratą siły za pomocą jedzenia, nie mamy na myśli restrykcyjnej diety ani chwilowej mody. Mówimy o siedmiu prostych, dostępnych produktach spożywczych, które można włączyć do codziennej diety. Produkty, które mają moc odbudowywania, wzmacniania i ochrony mięśni. Działają po cichu, ale mają realny wpływ. Są to takie produkty jak jajka, jogurt zboża, oliwa z oliwek, a nawet produkty, które być może masz już w domu, ale nie wiesz, jak je właściwie wykorzystać. Wiele osób uważa, że aby zachować siłę w starszym wieku, potrzebna jest siłownia, drogie suplementy i skomplikowany plan. Ale prawda jest łagodniejsza. Organizm potrzebuje tylko tego, co niezbędne. A wszystko zaczyna się w kuchni. Nie od cudów, ale od świadomych wyborów. Ponieważ każda łyżka, każdy posiłek może być krokiem w kierunku witalności lub osłabienia. A kto to rozumie, zaczyna patrzeć na talerz innymi oczami. W niektórych produktach spożywczych tkwi cicha mądrość. Siła, którą odczuwamy nie w smaku, ale w energii po zjedzeniu. Czy zauważyłeś, jak niektóre potrawy sprawiają, że czujemy się bardziej żywi, bardziej obecni, bardziej chętni do działania, a jak inne wydają się wysysać z nas energię? Ta różnica nie jest psychologiczna, jest chemiczna, fizjologiczna. Nauka lepszego wybierania tego, co trafia na talerz, jest prawdopodobnie najskuteczniejszym sposobem dbania o siebie, bez wychodzenia z domu. Pamiętasz panią Lourdes? Po upadku poszła do lekarza. Zrobiła badania i dowiedziała się o czymś takim jak sarkopenia. Ale odkryła też, że istnieje rozwiązanie. Nie szybkie, nie magiczne, ale możliwe.
Zaczęła zmieniać swoje nawyki żywieniowe. Do diety dodała jogurt grecki przed snem. Zaczęła jeść ryby dwa razy w tygodniu. Nauczyła się używać więcej oliwy z oliwek do posiłków, a nawet polubiła fasolę. Coś, czego wcześniej nie jadła. I wiecie, co się stało stopniowo? Wróciła jej siła. Torby z zakupami stały się lżejsze. Schody mniej przerażające. A przede wszystkim znów zaczęła ufać własnym nogom. To jest siła małych zmian wprowadzonych z zamiarem. Nie mówimy tu o zostaniu sportowcem ani przestrzeganiu restrykcyjnej diety. Mówimy o inteligentnym odżywianiu się, wybieraniu produktów, które odżywiają mięśnie, nie tylko żołądek. A kiedy to się dzieje, coś zmienia się w środku. Czujemy się bardziej zdolni, bardziej panujący nad sobą. Jakbyśmy znaleźli dźwignię, która pozwala nam odzyskać część siebie, która wydawała się utracona. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że również czujesz, że coś musi się zmienić. Być może łatwiej się męczysz, być może boisz się upadku, a może po prostu chcesz czuć się pewniej, bardziej pewny swojego ciała. Niezależnie od powodu, pamiętaj, nie jesteś sam, a co ważniejsze, nie jesteś bez wyjścia. W ciągu najbliższych kilku minut porozmawiamy o siedmiu produktach spożywczych, które mogą zmienić twój stosunek do siły. To nie są obietnice, to realne możliwości. Siła, której ci brakuje, może powrócić. A wszystko zaczyna się w następnej części. Kiedy mówimy o odzyskaniu siły dzięki odżywianiu, wiele osób myśli tylko o białku. Ale ludzkie ciało jest bardziej złożone. Siła nie pochodzi wyłącznie z mięśni. Pochodzi z nerwów, które sterują mięśniami. Pochodzi z jakości snu, który pozwala na regenerację. Pochodzi ze zdrowia kości, równowagi hormonalnej, krążenia krwi. Dlatego każdy z siedmiu produktów spożywczych, które teraz omówimy, działa w więcej niż jednym obszarze. Działają one razem jak cicha drużyna, odbudowując twoją podstawę, energię i autonomię. Wszystko zaczyna się od jogurtu greckiego. Nie słodzonego ani smakowego, ale czystego, gęstego, kremowego. Bogatego w kazeinę białko wolno trawione, które odżywia mięśnie podczas snu. Podczas gdy ty odpoczywasz, on działa jak cichy strażnik, zapobiegając zużyciu mięśni jako źródła energii. Dlatego spożycie porcji jogurtu greckiego przed snem może mieć ogromne znaczenie dla osób, które budzą się z uczuciem zmęczenia lub braku energii. Jogurt dostarcza również wapń, witaminę D i probiotyki. Trio, które wzmacnia kości, poprawia trawienie i optymalizuje wchłanianie innych składników odżywczych.
To jak zapewnienie mięśniom ochronnego koca w nocy. Ale poranek musi zacząć się dobrze. I tu pojawiają się jajka, z żółtkiem proszę. W żółtku znajduje się leucyna, aminokwas odpowiedzialny za uruchomienie przełącznika budowy mięśni. Wyobraź sobie, że twoje mięśnie czekają na sygnał, aby się obudzić i zacząć pracować. Leucyna jest tym sygnałem. Bez niej nawet jedząc białko, organizm może nie uruchomić procesu odbudowy włókien. To nie wszystko żółtko dostarcza. Cholinę, która pomaga w komunikacji między mózgiem a mięśniami, oraz witaminę D, niezbędną do skurczu mięśni. Nie mówimy tu tylko o jedzeniu, ale o biochemicznych sygnałach, które mówią twojemu organizmowi: bądź silny. A skoro mowa o komunikatach, dodajmy do rozmowy tłuste ryby. Łosoś, sardynki, makrela. Te produkty są źródłem kwasów omega trzy, rodzaju tłuszczu, który działa jak wewnętrzny środek uspokajający. Z czasem organizm się starzeje, ale znaczna część utraty masy mięśniowej wynika z cichego stanu zapalnego, który uniemożliwia regenerację tkanek. Kwasy omega trzy działają jak strażacy, gasząc małe niewidoczne pożary i przywracając środowisko wewnętrzne do stanu sprzyjającego wzrostowi mięśni. Ponadto poprawiają wrażliwość na insulinę, co pomaga mięśniom lepiej wchłaniać składniki odżywcze i reagować z większą energią na bodźce. Czwarty element tej układanki pochodzi z najskromniejszych produktów spożywczych fasoli, soczewicy i ciecierzycy. Dostarczają one oczywiście białka, ale sekret tkwi w skrobi opornej. Ten specjalny rodzaj węglowodanów nie zamienia się w cukier we krwi. Odżywia on dobre bakterie w jelitach, które z kolei zmniejszają stan zapalny i poprawiają wchłanianie minerałów niezbędnych dla napięcia mięśniowego, takich jak magnez i żelazo. Nie wspominając już o tym, że są one bogate w potas, który pomaga w skurczu i rozluźnieniu mięśni, zapobiegając uczuciu zmęczenia nóg pod koniec dnia. Są to produkty podstawowe. A każda solidna konstrukcja zaczyna się od podstaw. Piąta siła ma postać płynnego tłuszczu oliwy z oliwek extra virgin. Dodając oliwę do sałatki, nie tylko nadajesz jej smak, ale także odżywiasz komórki mięśniowe przeciwutleniaczami, które chronią je przed degeneracją. Zawiera oleokantal, związek przeciwzapalny, który działa jak naturalny ibuprofen. W stanie zapalnym organizmu nawet najlepsze białko na świecie nie przyniesie efektu. Ale kiedy zmniejszysz stan zapalny, każdy składnik odżywczy jest lepiej przyswajalny i działa skuteczniej. Ponadto oliwa pomaga zrównoważyć poziom hormonów, szczególnie u kobiet w okresie menopauzy, które borykają się ze spadkiem poziomu estrogenu, hormonu bezpośrednio związanego z siłą mięśni.
Teraz pomyśl o czymś małym, ale potężnym. Nasionach i olejach. Migdały, orzechy chia, siemię lniane. Dostarczają magnezu, cynku, witaminy E. Wszystkie mają kluczowe znaczenie dla metabolizmu mięśni. Magnez pomaga mięśniom prawidłowo się kurczyć i rozluźniać. Cynk wspomaga produkcję testosteronu ważnego dla mężczyzn i kobiet w utrzymaniu masy mięśniowej. Witamina E działa jak tarcza, chroniąc komórki przed naturalnym zużyciem spowodowanym upływem czasu. Garść dziennie i już budujesz niewidzialną tarczę wokół swojej witalności. Na koniec awaryjne wzmocnienie białko serwatkowe. Jeśli nie jesteś w stanie osiągnąć dziennego zapotrzebowania na białko poprzez dietę, ten biały proszek może być twoim wielkim sprzymierzeńcem. Nie mówimy tu o sztucznych koktajlach czy preparatach dla kulturystów. Mówimy o czystej, łatwo przyswajalnej dawce bogatej w leucynę, którą można spożyć po spacerze, sesji rozciągania lub aktywnym poranku. To jak wysłanie cegieł bezpośrednio na plac budowy twoich mięśni. Jest to szczególnie cenne w dni, kiedy apetyt jest niewielki lub masz mało czasu. W połączeniu z bananem, jogurtem i łyżką siemienia lnianego zamienia się w łagodną i odżywczą bombę odbudowującą. Ale żadna z tych rzeczy nie działa w izolacji. Te produkty nie są magiczne, są narzędziami. A narzędzia muszą być używane z zamierzeniem. Kiedy przed snem dodajesz jogurt grecki, mówisz swojemu ciału, że zasługuje na troskę nawet podczas odpoczynku. Kiedy wybierasz oliwę z oliwek zamiast rafinowanego oleju bez słowa, decydujesz się chronić swoje mięśnie. Kiedy na lunch wybierasz fasolę zamiast wysoko przetworzonej żywności, uczysz swoje ciało, jak godnie się starzeć. A co najpiękniejsze, wszystko to jest możliwe. Nie wymaga restrykcyjnej diety ani radykalnej zmiany trybu życia. To tylko drobne zmiany. Nowe nawyki, które można włączyć do każdej rutyny, w każdym wieku. I które mają moc przywrócenia poczucia kontroli, autonomii. Pewności siebie podczas chodzenia, wstawania z krzesła, zabawy z wnukiem, patrzenia w lustro i dostrzegania siły, tam gdzie wcześniej było tylko zmęczenie. Teraz twoja kolej, aby podjąć działanie. Zrobić pierwszy krok. Napisz w komentarzach, które z tych produktów już spożywasz. Które z nich dodasz do swojego jadłospisu w tym tygodniu. Czy odczułeś zmianę swojej siły w ostatnich latach? Porozmawiaj ze mną. Podziel się swoją historią. Ponieważ czasami rozmowa o tym jest pierwszym krokiem do powrotu do zdrowia. Może to również zainspirować innych. Nie musisz zmieniać całego swojego życia za jednym zamachem.
Wszystko zaczyna się od małych wyborów i powtarzania tych wyborów z miłością każdego dnia. Siła, którą czujesz w swoim ciele, jest odzwierciedleniem tego, co mu dajesz. Sekret tkwi w konsekwencji, a nie w perfekcji. Zobaczmy razem, jak te siedem produktów spożywczych może delikatnie włączyć się do twojej rutyny. Wyobraź sobie, że budzisz się i czujesz, że twoje ciało jest nieco zablokowane. Zamiast szybkiej kawy z białym pieczywem, co powiesz na dwa jajka sadzone na oliwie z oliwek i kromkę pełnoziarnistego chleba z awokado? W ciągu kilku minut dostarczasz leucynę, witaminę D, dobre tłuszcze, błonnik i stabilną energię, aby twoje mięśnie również się obudziły. Przygotowanie nie musi być skomplikowane. Odrobina oliwy, szczypta soli, kromka chleba to prawdziwe jedzenie przygotowane z tego, co masz w domu. W porze lunchu ta łyżka fasoli, którą zawsze nakładasz na talerz, może stać się głównym daniem. Gotowana z liściem laurowym, czosnkiem i cebulą, dostarcza białka, roślinnego żelaza, magnezu i błonnika, które chronią mięśnie i odżywiają jelita. Chcesz wzmocnić działanie? Dodaj grillowany filet rybny, łososia, sardynki lub nawet tuńczyka z puszki. Skrop oliwą z oliwek i dodaj smażoną kapustę lub sałatkę z rukoli. Proste, kolorowe, pożywne. Po południu, kiedy energia zwykle spada, unikaj ciastek i słodkich pieczywa. Garść orzechów, migdałów lub kasztanów i banan wystarczą, aby zapewnić uczucie sytości i wesprzeć mięśnie. A jeśli masz ochotę na coś bardziej orzeźwiającego, koktajl bananowy z białkiem serwatkowym, mlekiem roślinnym i łyżką siemienia lnianego, to już gest regeneracji. I nie musisz nawet zbytnio się nad tym zastanawiać. Wieczorem, kiedy organizm zaczyna zwalniać tempo, nadchodzi czas na przygotowanie się do regeneracji. Mały kubeczek naturalnego jogurtu greckiego z dodatkiem czerwonych owoców i odrobiną miodu to cicha gratka dla mięśni. Podczas snu kazeina działa, odżywiając każdą komórkę, która została zużyta w ciągu dnia. To gest troski, który następnego dnia rano zamienia się w siłę. Należy jednak pamiętać, że każdy organizm jest wyjątkowy. Niektórzy muszą dostosować porcje, inni unikać nadmiaru białka. Dlatego słuchaj swojego ciała. Czujesz wzdęcia? Ogranicz nasiona i pij więcej wody. Masz zaparcia? Zwiększ spożycie fasoli i warzyw. Nie tolerujesz ryb? Rozważ suplementację kwasami omega trzy, ale zawsze po konsultacji z lekarzem.
A jeśli masz problemy z nerkami, wątrobą lub przyjmujesz leki przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian, skonsultuj się z lekarzem. Nie chodzi tu o narzucenie idealnej diety. Chodzi o przywrócenie ci możliwości dokonywania lepszych wyborów. Pokazanie, że można starzeć się z siłą, godnością i przyjemnością czerpaną z jedzenia. Że twoje talerz może być miejscem odbudowy, a nie poczucia winy. Jeśli zaczniesz dzisiaj z tym, co masz w domu, już robisz więcej niż większość ludzi. Bo ostatecznie nie chodzi o białko serwatkowe ani sardynki. Chodzi o ciebie, o twoją niezależność. O to, żebyś wstawał z mniejszym bólem, chodził, pewniej śmiał się bez obaw, czy wstaniesz z krzesła. Chodzi o życie z godnością, energią i chęcią. A wszystko zaczyna się właśnie tam od śniadania, od kolacji, od garści orzechów. Od tego prostego gestu wyboru tego, co odżywia. Nie musisz zmieniać wszystkiego. Wystarczy, że wybierzesz jedną rzecz, którą zmienisz dzisiaj. Reszta przyjdzie z czasem. Nadal czujesz, że jest za późno, aby zacząć, że czas minął, a twoja siła pozostała w tyle. Powiem ci, nie jest za późno. Nigdy nie jest, ponieważ ciało jest jak dusza. Słucha, kiedy mówisz z miłością. Każda łyżka jogurtu, każda garść orzechów, każdy celowy krok to odpowiedź. Cicha obietnica, że nadal chcesz żyć z witalnością, determinacją i godnością. Powiedz mi więc, które z tych produktów spożyjesz dzisiaj? Jaki prosty gest jesteś gotowy zrobić dla swojego ciała? Napisz w komentarzach. Podziel się swoją decyzją z tymi, którzy tego potrzebują. A jeśli ten filmik poruszył cię w jakiś sposób, polub go, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Przed nami wiele dobrych rzeczy. Ponieważ starzenie się nie oznacza zatrzymania się, to zmiana tempa z mądrością. A przed tobą jeszcze wiele pięknych kroków.